Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Snifer, a to jest odcinek z pierwszej, pierwszej części Horror Squad. Czwarty raz zaczynamy i lecimy spróbować jeszcze raz. Dobra, lecimy.
Idziesz?
Tak. Biegnę po broń szybko.
No biegnij, biegnij. Ja biegnę za tobą.
Dobra, i w tą.
Przy mnie bronik.
Dobra.
A, no masakra, a tu drzwi nie ma.
Szukajmy tu, czego się da. Dobra, lecimy. Tu wszystko było, co nie?
No nie wiem, przeglądam się.
Ło.
Wszystko.
Ej, gdzie była broń? Już wiem, gdzie była broń dla ciebie. Dobra, tu. Nie. Nie tu.
Nie.
Już nawet nie wiem, gdzie broń dla ciebie.
Yy.
Czy coś tu było?
Yy.
Chyba nic.
Znaleźliśmy notatkę w pobliżu. Chodzi o zespół, który znalazł czerwony klucz, ale utknął w rogu. Dobra.
Mhm.
Trzeba dotrzeć do szatni szatni dziewcząt.
Dobra.
Do szatni dziewcząt.
Cicho, przeszedł tędy. Wszedł tutaj, w pokoju obok. Odejdź, chowaj się. Kurde, wyszedł, a ty idziesz.
Nie! No, no idzie!
No stoi w miejscu. Zbugował się.
On idzie za mną!
Nie, stoi w miejscu.
Chodzi!
Poszedł.
Pobiegł se. Nie, on chodził za mną.
Aha, no to coś niezsynchronizowane było to. Dobra. Drzwi są zamknięte, do dobra. Tu są drzwi ewakuacyjne. Zawsze można wyjść, dobra. Tu czy coś było?
Świeczka.
Co? Dobra.
No świeczka.
Dobra, lecimy. Dobra, teraz drugą stronę robimy, tak?
Mhm.
Tu nic nie było, dobra, bo to otwieraliśmy. Dobra, lecimy. Kurde, drze się, kurde.
Gdzieś idzie.
Ty ta... Co? Gdzie on jest?
Za...
Dobra. Kurde, jaki strach w oczach. Dobra, idziemy.
Tu.
No i tu jest ten pokój z komputerem.
A, dobra, dobra, kit mu w oko na razie. Coś tu było do zabrania, czy nie?
Nie, no sprawdzę. Na pewno nie. To ja chyba tu nie było.
Tylko komputer po prostu.
To tylko komputer.
Dobra, to zostawmy ten pokój, co nie otwarty. A, bo ja tego pokoju nie otwierałem, bo ja myślałem, że to kurde wiesz co to jest.
Hmm.
Ej, świeczka tu będzie, dobra. Dobra, mamy tak, trzy świeczki. Ty, a tu jest ta kratka. Kurde, tu. Ale tak naprawdę tu nie ma nic więcej, co nie? Tak patrzę tylko, wiesz? Ty, no dobra, to tak jak weszliśmy, tak wychodzimy, co nie? Stąd. Dobra.
Wyszedłeś?
Kurde!
Jak ty? Super! osiemdziesiąt...
Przestraszyłaś mnie.
dwadzieścia życia. dwadzieścia życia mi zabrałeś łamowanie.
Dobrze. Czekaj, zaraz wariuję w tym grupie, że ktoś przeczyta to dla ciebie do przeczytania. Schowam się w czerwonej szafie, żeby napisać tę notatkę, inaczej... Kurde, co z tymi drzwiami jest? Idziesz? Gdzie ty idziesz? Chodź. A, dobra.
Ja po bandaż poszłam. No nie znasz kodu, góry. No.
Dobra, ja tylko sprawdzam, dobra.
Gdzie ty jesteś?
No dalej jestem tu, chodź. Czerwony klucz. Dobra. Jeszcze tylko niebieski został. Tu, świeczka. Mamy? Cztery... Kurde, świeczka to lampa, czaisz?
Hm.
Jak zwykle się przestraszę. No dobra. Aha, i tu byliśmy, tak?
Dobra, tam nic nie ma. Ja tu byłam przed chwilą, nic nie ma, mówię.
Dobrze, ja jeszcze sprawdzam. To co, cały dół już sprawdziliśmy, tak? Na to wychodzi.
Tak.
A skąd ty broń miałaś?
Nie wiem, gdzieś później daleko.
Tu jest sala komputerowa, pamiętaj.
Nie poszło.
Ty, a nie ma jej powieszonej, zobacz, nie ma jej tu na ścianie. No wchodź.
No to ona zlazła.
No. O, jaki farcik.
Dobrze. No. Par.
Co? W lewo, tak? Cicho tam.
Dobra, co potrzebujemy?
No, co potrzebujemy?
No, jedna książka, cztery świeczki, maska i nóż. Nóż mamy, świeczki mieliśmy trzy, więc jeszcze jedna.
Dobra. Idziemy. Ty, a tu co jest pod schodami? Dobra, nic nie ma, dobra. Tu? Wyjdź w tą szafie, czy coś tam jest. Może coś jest.
Nie ma. Znowu to... A ty nie, wiesz co?
Co? E, dostałem... Aha, bo to... Dobra, bo tu chodzi o to, że ktoś strzelał, ale to nic nie daje. Okej, dobra. No i co, jak tam? Dobra. Ty, tu będzie broń chyba, tak? Czy nie? Nie wiem.
Nie wiem, nie.
Maskę, maskę biorę, maskę biorę, dobra, pamiętam maskę. Mm. A kot jaki? A kot? Idę zobaczyć kot. Nie, nie mogę przecież no tak.
No możesz.
A co, zostawić cię tu?
Jak drzwi zamkniesz, to tak.
Ale, no dobra. Ty, bo tu jest jakaś kartka. Oh shit. Dobra, ja idę ten kot zobaczyć i ci powiem.
Nie.
Co?
A w środku jest, no, jakiś list.
No dlatego idę. Zaraz ci powiem, jaki jest kod. dziewięć dwa cztery jeden dziewięć dwa cztery jeden dziewięć dwa cztery jeden
Dobrze, ja sobie to zapiszę.
dziewięć dwa cztery jeden.
Ty, jest. I broń.
Otworzyło się? Broń?
No.
A my nie potrzebujemy broni.
Tak.
Jest. Może klucz seryjny.
Co?
Nie wiem.
Jest? Pokaż, jak to wygląda.
G N S S
Ty, to klucz seryjny.
T jeden Z dwa.
<gasps> Ty, ty, to jest klucz seryjny. Pisz, zapisz gdzieś go.
No, zapisałam.
Na kartce. Dobra. Yy, płyta, gdzie była płyta?
Zapisałam.
W pokoju jakimś. Gdzie?
Yy,
W niebieskim kluczu. Niebieski na dole. O kurwa. Jezus. Strzelaj. Dzięki. Się przestraszyłem. Dobra, na dół, na dół, na dół, na dół.
na dół?
Tak, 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 tak.
Chodź.
Bo tu jest klucz. O, niebieski.
A. Zamykaj. A, płyta, no.
No, dobra. Broń tu jest, patrz. By, wiesz, ammo.
No. Ja mam broń.
Ammo masz? Dobra.
No mam.
Teraz idziemy do pokoju, wiesz, którego. Dobra, idziemy. Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, idziemy. Kurwa mać, przestraszyłem się. Dobra.
Zamykałeś?
Tak, odpalaj komputer. Odpalaj tą machinę. Ale kurde, wiesz co, komputer tak działa, jak faktycznie kiedyś komputery działały.
Nie.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Numer seryjny pamiętaj wpisać.
No dobra, daję, daję.
No, o, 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 no.
Mm, tak. G. N.
No.
S. S.
No i? I? Halo. I? Halo.
A, naprawia się. Ja się zmutowałam. Robi się, robi się.
Aha.
Jest.
Naprawia się?
Mhm.
Ty, to będzie kod do tych drzwi teraz na dole. Czaisz? Tak może być. Idzie.
Idzie.
Mamy mało czasu, bo on tu leży. Chodź tu, na razie wstań, na razie wstań.
Restartuje się komputer.
Odejdź, odejdź od niego, będzie trzeba go znowu zabić. Trzeba wyjść, chodź tam dalej pójdziemy, nie przyjdzie.
Dobra, idziemy. Teraz do komputera szybko. Sprawdź go.
No.
Dawaj, Windows jest, dawaj.
Poczta. Mail. K G. <laughs> Witam, chcemy wybrać najlepszą szkołę dla naszego dziecka. Masz dokumenty o osiągnięciach swoich absolwentów?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Witam, potrzebuję dla siebie fałszywego dyplomu. Poradzisz sobie z tym? Naprawdę kumpel powinien napisać coś tam.
Szybko. Nie mam naboi.
Witam, ponownie zmieniłem hasło.
Dobra, wychodzimy, nie ma...
Hasło do laboratorium.
Dobra. Dobrze, nie mam naboi. On zaraz wstanie, uważaj, wstań.
Ja pier...
Czekaj, naboje trzeba zebrać. Masz jakiś kod?
No, chcę zapisać.
A był kod?
No jest jaki, do laboratorium.
To tam.
dwa, osiem, dziewięć, wiem.
Dobra, pisz.
No jeszcze jedno, jeszcze jedno, a tu?
Dobra, ja mam trzy naboje. Gdzie ty jesteś?
Musisz to zobaczyć.
Co?
Ja pier... Idź do komputera.
No.
No dawaj.
Co to za porno jakiś? Eee! Duchy. Ty chcesz zamknąć? Ej, nie mogę zamknąć komputera. Dobra, idziemy. Dobra. Tak, wirus taki, dobra.
Czekaj.
Prawo. Dawaj, wbijaj. Wbijaj, wbijaj, wbijaj.
No musi on tu być.
No nie ma wyjścia, dawaj.
Dwa, sześć, cztery, dwa,
No.
osiem, dziewięć.
Jest, dawaj, wchodź.
Ja pierdzielę, myślałam, że to dziura taka, przepaść.
Ty kurde, to ten, na dół schodzimy, do laboratorium. Ty w szkole laboratorium dziwne, co nie?
To jest bardzo straszne.
Jest bardzo straszne. Ty, patrz, i takim długim tunelem idziemy. Ja coś czuję, że zaraz mi coś wyskoczy na mordę.
Nie podoba mi się to.
Mi też. Patrz. Ty, pierwszy... Kurde, chodź na lewo. Ojej. Winda jakaś. Nie pchaj mnie, no i super masz.
Ja. Nie zbliżaj.
Super. Dzięki.
Ja pier...
Ty jesteś ze mną tu?
Nie.
Super masz, wejdź sobie tam.
Tam na windzie pisze nie zbliżaj się.
Kurde no. Tak? Wejdź tam sobie, wejdź tam.
Nie.
Co to jest?
Ja pier...
Co to? To jest w szkole?
Boję się tam.
Chodź, chodź.
Hm. Nie, no tu nic nie ma.
Nie ma, to po co my tu przyszliśmy?
Szukaj.
Po co my do laboratorium?
Za dźwięk.
Ale skąd ten dźwięk?
Ja pierdolę!
Co?
Chodź tu, patrz. Pa.
Co?
No, patrz tam. Nie w tą stronę.
Gdzie?
Idź. Idź do...
Jo! Nie strzelaj w to!
On chciał cię walnąć.
Co?
Macką.
Aha. Dobra, ty tu chodź.
Mam ostatnią amunicję. Gdzie? Gdzie jesteś?
No już, już tutaj jestem. No tu, tu. Tu.
Ja cię nie widzę.
Tu, za tobą.
Masakra.
Kurde.
Jaka drama.
Kurde, po orgazmie. Ty to ty many stąd wyszedł.
Aha.
No dobra, no ale my po co tu jesteśmy tak naprawdę? Po co my wyszliśmy do laboratorium? Czego nam brakuje?
Musimy się tam wrócić.
Czego nam brakuje?
Tu musimy się.
Świeczki?
Słyszysz? Chodź.
Co?
Musimy się tu wrócić. Tu. O. Chodź za mną. Yy. Patrz, bo tu są... Aha, schody, a tutaj nie...
Ty, tu są schody, kurde.
Ja pierdolę!
Ja, ale się za- przestraszyłem, czaisz?
Ja się... Nie ma drzwi! Nie ma drzwi!
Jeszcze
Nie ma drzwi! On idzie!
Uciekaj! Gdzie? Dobra, wokół stołu biegniemy. Idź tam, idź tam, idź tam na górę.
Nie.
Nie da się go zabić.
Kurde, ruszył się!
Poszedł, ale nie da się go zabić. Dobra, poszedł, idę na górę.
Nie mam amunicji w ogóle. Zero.
Ja też nie mam amunicji. Ale... O, książka!
Jest książka!
Dobra, co jeszcze potrzeba?
Świeczka, jeszcze jedna.
Ty może tam, gdzie on poszedł. Ty chodź. Ty nie, może tam dobrze poszedł. Tam, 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 tam. Ale mamy problem. Nie mamy amunicji już w ogóle.
No tu nic nie ma.
To może w windzie będzie świeczka. Nie, no świeczkę głupią musimy jedną znaleźć, ale nie było nigdzie. Dawaj do windy, może tam była świeczka. To on idzie!
Wątpię. Nie.
Idzie! Pakiet cycki ma. Czekaj, w koło. Pakiet cycki ma. Dobra, idziemy.
On dupie w nosie.
Dobra, winda dawaj. Dawaj, wchodź do windy.
Nie.
Może tam jest świeczka, no idź.
No i?
To nie działa. A, świeczkę ostatnią potrzebujemy, no gdzie? Tu nie.
No nie ma.
No musi być gdzieś świeczka, no nie przesadzajmy, no.
To może jeszcze gdzieś nie byliśmy.
Ale ty nie rozumiesz, że już nie mamy kurde naboi?
No trzeba znaleźć.
Super, jak?
Wróć się do wyjścia.
No poczekaj, ja szukam.
Tym długim korytarzem. No tam nic więcej już nie ma. Nie będzie. Trzeba wyjść stąd.
Ostatnia świeczka nam została, tak? Słyszysz?
No.
A tu? Nie, nie. Ja, my nie mamy ani naboi, ani nic. I teraz trzeba będzie...
No to trzeba szybko znaleźć.
Książkę mamy. W prawo. Kurde, ja się przestraszyłem. Tu nie ma amunicji.
Jest. Mam jedno.
Dobra, masz. Dobra, ważne, że jedna jest chociaż.
Dwa mam.
Ja pierdu.
Świeczka, świeczka. Świeczka. Ty. A może tam, gdzie niebieski klucz był, czy żółty na górze?
Mm.
No przeszukuję jeszcze te szafki, wiesz?
Na sali tej, na sali sportowej jest.
Na pewno?
Na sali gimnastycznej.
Przecież braliśmy jedną.
No mam amunicję znaczy się znalazłam, nie?
A.
Masz ammo jakieś?
W żółtym może właśnie, w żółtym nie mam ammo.
Masz. No to tu masz, chodź.
Ty, a weź tu zobacz, czy świeczka jest może. Nie, no nie będzie.
Możesz przyjść i wziąć tą amunicję?
Ty. No. Tu też jest. Dobra, słuchaj, może być tak, że w żółtym pokoju będzie, a żółty pokój na górze. E, czekaj, tam gdzie... E, czekaj, a tam gdzie... Mm, e, właśnie tam gdzie safe, to tam nie było świeczki?
No chyba nie.
No bo patrz, tu nie ma nigdzie, co nie?
No ale nie było.
To trzeba jeszcze raz sprawdzić. Głupią jedną świeczkę szukamy, czaisz? Dobra, co na górę? Halo. Ty, a może na dworzu jest świeczka?
Gdzie ty mnie zostawiłeś?
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Idzie on.
Super.
Jestem na sali gimnastycznej.
No to chodź z sali, chodź, jestem tu.
Nie, bo mnie goni!
Tu. Nie widzę.
Przestał chyba, nie wiem.
Dobra, patrz, gdzie ty jesteś, no. I przed tobą.
No Boże. Zastrzel go, ja mam tylko jedną am- amunicję.
Weź tu amunicję w szafie. Wiesz, gdzie musimy iść? Na dach. Może na dachu jest świeczka. Dobra, idziemy, dawaj.
Nie.
Tu masz też ammo po drodze, na schodach jestem.
Ale gdzie?
No na schodach jestem. O, tu masz ammo, no. No dawaj, do góry, tu masz ammo też.
Idę.
Dobra, idziemy. Musimy iść na dach. Tak myślę. Ale czekaj, jeszcze tu chodź na żółte. Chodź jeszcze te żółte. Dobra, nara. Te żółte sprawdzimy tu. Szukajmy tu świeczki.
No tu byliśmy.
No wiem, szukajmy świeczki.
Pod schodami jakimiś.
Mm.
No jest też taka możliwość, że pod schodami będzie. Ty! Pod schodami też może być.
No.
To by trzeba było... Ja od nowa sprawdzić schody jeszcze raz. Albo dach. Tak może być.
No, to chodź. To chodźmy.
Mam!
Gdzie jesteś?
Mam, mam! Dobra, chodź, idziemy na rytuał.
Nie.
Mam. Za stołem było takim.
Nie.
Tu widz pomógł. Dobra. Kurde, no otwórz to. A, chodź. Kurde, nie, nie wyszedłem. <laughs> Kurde, myślę, że wyszedłem.
Aha.
Idziemy. Dobra. Rytuał idziemy zrobić. Boję się. Dobra, zamykaj drzwi. Dawaj wszystkie rzeczy i zamykaj drzwi, no. Czekaj, muszę.
A jak się je daje?
Jest! Stąd.
Zneutralizuj stworzenie.
No.
Szczury!
Kurde, musimy mieć teraz ten, e, siekierę. Chyba.
Eee.
<gasps> Ty, to jego życie jest chyba. Fuck, no.
Przy sejfie. Dawaj do sejfu.
Dostał. On nie, nie da się go zabić teraz, rozumiesz? Uciekaj.
Ja! No nie!
Fajnie. Jak tam u ciebie biorę?
Ja się nie godzę na...
Ty, bo trzeba wziąć topór. Chyba.
Mam.
Masz topór?
Mam.
Dobra, on ma siedemdziesiąt pięć życia.
Ale... Aha.
Szczury go osłabiają, trzeba zabić szczury.
Ja mam. A wiesz, gdzie jest drugi? Nie mogę tym toporem go.
Czekaj, czekaj, czekaj.
A.
Dobra. Szczury go osłabiają. Yy, mam jeszcze jeden nabój. Gdzie jest szczur?
Ale muszę iść po broń. Bo siekierą się nie da zabijać.
Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, bierz. Kurde, szczury go osłabiają.
Gdzie moja broń?
Dostał, ej, ja ginę. Trzeba uciekać przed nim. Uciekaj.
No, nie!
Ty musisz uciekać przed nim, co nie? A szczury go osłabiają, co nie? Ty, szczur tu był. Tu jest szczur. Czekaj. Ja wezmę, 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 wezmę. Topór.
Gdzie ten szczur, kurwa? Te... Dobra. Bandaż. Biorę.
Nie mogę znaleźć bandaża. Ja mam... Mam tylko dwadzieścia życia.
Chodź tu, chodź tu. Morda.
Jeszcze ta idzie. On idzie.
Odejdź od niego, odejdź, ginie!
No.
Mam! Jest! Pokonaliśmy.
Podniesiesz mnie? Da się?
No tak, pokonaliśmy.
To jego trzeba było tą siekierą.
Tak, też, ale wiesz, jakie szczury to go osłabiają, co nie? Dobra, idziemy do samochodu.
No. Ty, sto życia.
Sto życia, no.
A już wszystko?
Ta, wracaj do samochodu.
A no, misja wykonana. Yeah!
Jaj! Dobra. Ty, nie możemy.
Okej.
Ej, nie możemy wrócić.
To nie możemy.
A tędy. Do samochodu.